Do niedawna nie wierzyłem w obstawianie meczy, jednak przekonałem się do tego razem ze stronką. Zobaczcie. A to są efekty moich działań.
Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twojawygrana.pl.
<laughs> Bardzo miły personel tego sklepu. Pozdrawiam serdecznie. Van Grafa. Jest śmieszne, mordo, my wczoraj złapaliśmy nietoperza. I za co się stało dzisiaj? <laughs> Takie kurwa rzeczy tylko tutaj. No. Miłego dnia życzę. Idę coś chrupnąć. No mówiłem, że po tym przez tego nietoperza <laughs> same problemy. <laughs> Ale jaja. Miłego dnia życzę wszystkim ludziom małej wiary i życzę szczęścia, powodzenia, szczęścia w miłości, powodzenia w przyjaźni i wszystkiego co najpiękniejsze. Naprawdę. Utożsamiam się bardzo z tym kawałkiem. Już kiedyś Luisowi mówiłem, że bardzo się utożsamiam z tym kawałkiem i że jest jedyny w swoim rodzaju, wyjątkowy. A druga sprawa jest taka, że to są jedyne kawałki zaraz po jakichś tam świętych kawałkach, ich kawałki, tak, Luisa i Jawiego, przy których się wzruszam po tych wielu wojnach, przebojach moich życia, kurwa, które naprawdę nie jedni ci, którzy wytaczali mi te wojny, jakby byli na moim miejscu, nie potrafiliby się obronić. A jakoś, kurwa, jestem. <laughs> Świat nie znosi próżni i nie stoi w miejscu. Teraz zgredowski trening trzeba palnąć dla emerytów. <laughs> Ja pierdolę, nie wierzę w to. Smacznej kawusi. Powiem wam tak. Chciałbym, żeby każdy miał szansę przeżyć jedną tam, jakąś tam część mojego życia i wtedy zobaczyłbym, jaki jest mądry ten ktoś. Oczywiście mówię tu o sytuacjach, które były dla mnie na maksa ekstremalne. Na maksa to mało powiedziane, bo udawałem, że nie żyję, żeby przeżyć. Takie były różnego rodzaju wydarzenia w moim życiu, że już prawie zjeżdżałem na bazę, udawałem, że nie żyję, żeby przeżyć. I całe szczęście gdzieś tam czas mi to wynagrodził. I uważam, że to wszystko, co dostałem ostatnio, z biegiem ostatnich miesięcy, od roku czasu gdzieś tam począwszy wstecz, patrząc z tej perspektywy, to jest nagrodą za te wszystkie kurwa krzywdy. I tym, że wypierdoliłem lotkę z tego kurwa w kit fajnego środowiska, ale coś każdy kurwa podejmuje decyzję względem siebie. Mam tam kolegów, będą listy zawsze memu sercu, ale nigdy do niego sam nie wrócę. Nigdy w życiu.
Nie każdy ma tą szansę. Pozdrawiam. No i to dzięki temu właśnie, że takie zmiany nastąpiły, dzięki Nadi też również i moim przyjaciołom, których spotkałem z zupełnie innych środowisk, z zupełnie innego świata, mogłem zmienić środowisko na lepsze, dla mnie lepsze. I mówię to z pełną odpowiedzialnością, lepsze, komfortowe. Komfort psychiczny jest najważniejszy, spokój, święty spokój. I co wam chciałem powiedzieć, oglądam różne te filmy, bo mi podsyłają o tych gangsterach i tak dalej. I powiem wam tak, mi to się śmiać, ale tam gadają o tym Szymonie, czy tam o innych tych. Powiem wam, bo już on nie żyje i można to mówić po śmierci. To był bandzior, którego nazywali cynglem. Bandzior z krwi i kości, inteligentny, jak na to środowisko, to był jednym z mądrzejszych chłopaków, bardziej przytomnych, o ogromnym szacunku. Kiedyś gdzieś tam go strasznie pobili, wybili mu zęby, później coś się stało, gdzieś tam zaowocował, gdzieś ktoś zaginął w akcji. Poszło na Szymka, że to Szymek go cyknął, przejął Żoliborz. Nie wiem, co wam mam mówić. Ja byłem bardzo blisko. Zaprzyjaźniłem się, nic z nim nie robiłem. Byłem po prostu, on mnie lubił, bo byłem wyjątkowo gdzieś tam wyróżniającym się dzieciakiem. On nawet docenił pewne moje jakieś tam mocne strony. Mocne strony w pewnych kwestiach, w umysłowych kwestiach oczywiście. I powiem wam tak, miłość go zabiła. To jest pierdolenie, że tam gdzieś coś zlecenie na niego. Nie, on się postrzelił, miał dwa rewolwery czarnoprochowe. Gdzieś ubiegał się 3 dni przed tym, zanim się postrzelił o telefon do mnie, bo chciał się ze mną skontaktować, bo nie dawał sobie rady, bo kochał dwie kobiety naraz. Żonę i dziewczynę, prostytutkę, w której się zakochał. I to jest kurwa prawda, najprawdziwsza prawda. Nikt nie podważy tej prawdy. Każdy, kto znał Szymka, był blisko, to wie, że takiego bandziora, cyngla i człowieka, którego się naprawdę dużo osób bało w Polsce, zabrała miłość właśnie. Zajebałem 5 przysiadów, 4 pompki <clears throat> i <coughs> 7 fikołków. <clears throat> Walczę ze szlugami, ale ten elektryk też już mnie wkurwia. <clears throat> O tak. <clears throat> Siadło z waporatora, kurwa. <laughs> Patrzcie, co chora głowa, kurwa, zrobiła, że ja byłem tak ostatnio podekscytowany różnymi sytuacjami, nie? Że pojebało mi się, że mam sprawę w grudniu. I tak sobie zapisałem tutaj na drzwiach, że mam sprawę, kurwa, w grudniu. Jest to napisane jak W. Jest napisane tak, Tomuś chuju z wykrzyknikiem, sprawa 13 grudnia. No i normalne, że to napisałem po to, żeby nie zapomnieć. I żeby, broń Boże, nikt tego nie dotykał. Zresztą to kto tu może coś dotknąć, jak jestem tylko ja i Marusia, ale dobra. Ja teraz patrzę w papiery, a ja mam kurwa 13 stycznia, nie grudnia. O, proszę bardzo. O, pojechali. Trzy.